Witajcie, dzieci, to ja, Elza. Hej! Pozdrawiam Was z Arendelle. Czy wiecie, że niedługo Wielkanoc? Powinnyśmy więc z Anną zacząć już dekorować nasz zamek. Zawiasy wytrzymała lata rdzy, na porcelanie nie ma dawnych plam. Tak, pora na przyjęcie w naszym zamku. Trzeba zaprosić gości. Och, i może tu przyjdzie jakiś szczególny gość. Anna, Anna, spokojnie. Musimy się zabrać za dekoracje. Będą też goście z zagranicy. Koniecznie więc musimy poćwiczyć słówka związane z Wielkanocą. Co ty na to? No dobrze, Anna, niech ci będzie. To co? Pora przynieść skrzynię i powyciągać dekoracje. Okej. Najpierw przyniosę coś bardzo ważnego, czyli koszyk. A basket. To koszyk. Postawię go tutaj. Koszyk jest ozdobiony królikiem. To wielkanocny królik. Easter Bunny. Basket, a basket to koszyk. Wielkanocny królik, Easter Bunny. Myślę, że do tego koszyka wrzucę pisanki, czyli Easter eggs. Tu mam taką ładną i tu. Dwa jajka wielkanocne. Two Easter eggs. O, i hop do koszyka. Hopsa. Jajka, eggs, jajko, an egg. Jajka wielkanocne są już w koszyku. Co my tu jeszcze mamy? O, przydałby się baranek. To jest lamb. Baranek, lamb, a lamb, baranek. Me. Tego baranka dekoracyjnego może postawię o tutaj. Będzie się pięknie prezentował. Och, obok baranka potrzeba więcej zwierzątek wielkanocnych. Może wyczaruję lodowe króliki. Och, Elzo, jakie piękne, bardzo mi się podobają. Easter Bunnies. To wielkanocne króliczki. Zobaczcie, jest ich aż 5. Śliczne i z lodu. Bardzo pasują do naszego zamku w Arendelle. Easter Bunnies, wielkanocne króliczki. Jakie jeszcze zwierzątka kojarzą Ci się z Wielkanocą, Anno? Koniecznie, ale to koniecznie potrzebny nam jest jakiś kurczaczek. Kurczaczek, no dobrze. O, tutaj mam. To wielkanocny kurczaczek. An Easter chick. Kurczaczek, Easter chick. Chick, kurczak. Kurczaczku, stań sobie koło... O! Uważaj na dzióbek. Stań sobie, kurczaczku, koło baranka. Anno, czy jeszcze jakieś zwierzątko kojarzy Ci się z Wielkanocą? Tak, może żółciutka kaczuszka?
Kaczuszka. Zobaczmy, czy mamy tu kaczuszkę. O, mam taką piękną kaczuszkę zrobioną z wełny. To jest kaczuszka, a duck. A duckling, kaczątko. Kaczuszka to duck, a duck, a kaczątko to a duckling. To będzie małe kaczątko, czyli a duckling. Położę kaczuszkę, a duckling, koło kurczaka, a chick i baranka, a lamb, a także koło królików, bunnies. O, taka dekoracja już gotowa. Wiesz, co mi się kojarzy bardzo też z Wielkanocą, Anno? Na przykład bazie kotki, czyli catkin. Udekoruję nimi nasz zamek. Może wsadzę je tutaj, położę koło koszyczka. Kolejna bazia, catkin. Albo kotki. Tak jak słowo cat, cat i kot. To są małe kotki bazie, mówimy na nie catkin. Będą dekorować koszyk. Mamy już bazie, catkin, mamy jaja, eggs, koszyk, a basket, króliczki, bunnies. Mamy też kaczuszkę, duckling, kurczątko, a chick, a także baranka, a lamb. Chyba teraz pora upiec coś pysznego do naszego koszyczka wielkanocnego. Co, Anno? Tak, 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 ja to zrobię. Uwielbiam piec. Zrób dla mnie miejsce. Okej, okej. Wykaż się, siostrzyczko. Dobrze. Mam tutaj ciacho, które będę należycie formować i oczywiście będzie miało wielkanocne wzorki. To może tak. Tu mam taką fajną formę z jajami Easter eggs. Mają różne wzory, different patterns, różne wzory na tych jajkach, różne wzory na jajach. Muszę wybrać tylko 4, bo zrobię tylko 4 ciasteczka. Już zaczynam. Tu odbiję takie jajo. Czy podoba Wam się? Niebieska pisanka w paski. Chyba wyszła całkiem fajnie. Ok. Pora na następny wzorek. Czerwone jajo. Kolejny Easter egg. Aha. To jest czerwone jajo z zygzakiem i takimi kuleczkami. Też fajny pomysł na dekorację jaja. Dekorowanie jajek to świetna zabawa w czasie świąt wielkanocnych. Teraz pora na taką czekoladową babeczkę.
Wybiorę taki wzorek. O, spójrzcie, mamy jajo w groszki. To jest Easter egg ozdobione groszkami. Mam nadzieję, że Wam się podoba. I pora na ostatni kremowy wypiek. Jakie wzorki wyszły nam tutaj? Fale. Elzo, co sądzisz o moich jajkach? Wyszła nam pisanka w fale, Easter egg tego typu. Mamy też pisankę w groszki, Easter egg tego typu. I mamy pisankę mieszaną i w groszki z zygzakiem. Czerwony Easter egg. I ostatni Easter egg jest w paski. Mam nadzieję, że dzieciom się podoba. Możemy je teraz wsadzić do piekarnika i schować do naszego koszyczka. Czy nie fajnie, Elzo? Tak, świetny pomysł. Wyślemy je naszym przyjaciołom. Dodatkowo, Anno, czy wiesz, co chowamy do koszyczka wielkanocnego? Tak, na przykład szynkę. A ham. Szynka. A ham. Wsadzamy tam też jajka, to wiadomo, czyli eggs, ale wchodzi tam też ser, a cheese, a także często ludzie wkładają bułeczkę z chlebem. Tak, czyli po angielsku to bread albo bread roll, bułeczka. Jasne, wkładamy tam też często sól, prawda? Tak, a salt. Ok, co jeszcze często wkładamy do koszyka? No do tego czasami wkłada się jakieś ciasto, często w kształcie baranka, a lamb w kształcie lamb, czyli baranka, a ciasto to będzie cake, cake, ok. Tak, coś jeszcze? Dzieci czasami wkładają też do koszyka słodycze, na przykład cukierki, czyli candies, a słodycze to sweets, no i wiele różnych rzeczy, które domownicy lubią jeść. Ach, rozumiem. No dobrze, to chciałyśmy Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy i wiosny, a ja chcę jeszcze ozdobić nasze sale pięknymi motylkami wiosennymi. Motylek po angielsku to butterfly, a butterfly. Nimi także możecie ozdobić swoje pisanki lub udekorować dom, aby był gotowy na nadejście wiosny. Przekleiłam tam pięknego motylka, tu mam następnego. I jeszcze może trzeciego w kolorze słońca. Żółty motylek, a yellow butterfly. Happy Easter! Bye bye! Wesołych świąt wielkanocnych, do zobaczenia!